Kibice młodzików G T V Stadionu Śląskiego Chorzów bez wątpienia ostrzą sobie zęby na zbliżającą się ligową wiosnę naszych drużyn. Łącznie chorzowianie na szczeblu wojewódzkim wystawią aż trzy zespoły. Rocznik dwa tysiące dwa będzie rywalizował w pierwszej i trzeciej lidze w swojej kategorii wiekowej, a rok młodsi gracze spod znaku zielonej eski zadebiutują na szczeblu wojewódzkim od zmagań na trzecim poziomie rozgrywek. Zarówno G T V Stadion Śląski rocznika dwa tysiące dwa, jak i z rocznika dwa tysiące trzy bardzo obiecująco wypadały w okresie przygotowawczym do wiosennego sezonu. Podopieczni trenera Andrzeja Miłkowskiego zimę mogą zaliczyć do udanych. Bardzo dobrze zaprezentowali się w kilku międzynarodowych i ogólnopolskich turniejach, rozegrali też sporo sparingów z czołowymi ekipami w kraju.
Fajny turniej był w tych Skierniewicach, byliśmy teraz. Zajęliśmy tam drugie miejsce, przegraliśmy, yy, można powiedzieć, pierwsze miejsce w ostatnim meczu, no ale już chłopaki nie mieli sił, no naprawdę bardzo dużo grania było. Rozegraliśmy dziewięć meczy po, po czterdzieści minut, tak, po pięćdziesiąt minut, także naprawdę w tym ostatnim meczu brakło sił, a tam naprawdę trzeba było pokazać charakter, no bo wiadomo, drużyny Lechia Gdańsk, yy, Białorusini, Widok Skierniewice, A P dwadzieścia jeden, Stal Mielec, to takie drużyny są naprawdę wysokie, wysokie półki i, i trzeba było nabiegać. I tutaj fajnie, że szło różne ustawienia sprawdzić, graliśmy i, i, i dwójką napastników, jednym napastnikiem graliśmy, no naprawdę było fajnie i myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tej rundy. Boję się tylko o kontuzję, a reszta to pokaże wszystko. Tutaj za trzy miesiące będziemy wiedzieć, na czym stoimy.
Dlaczego trener Miłkowski obawia się przede wszystkim kontuzji? Pewnie dlatego, że jego podopieczni będą rywalizować na dwóch bardzo wymagających frontach. Dzięki dobrej postawie jesienią G T V Stadion Śląski Chorzów znalazł się w gronie sześciu najlepszych drużyn w regionie. Druga drużyna z tego samego rocznika także zakwalifikowała się do rozgrywek na poziomie wojewódzkim, na którym zmierzy się między innymi z Rozwojem Katowice, Zagłębiem Sosnowiec czy Orbitą Bukowno.
No, chyba jeszcze nie było u nas zespołu, który miał dwie drużyny w śląskich ligach. No, czy ewenement, to nie wiem, ale na pewno chłopcy sobie to zasłużyli tamtym rokiem. Grali kapitalnie jedna drużyna i druga. Porobili awanse i teraz grają w Śląsk, na szczeblu Śląskiego Związku Piłki Nożnej. O to nam chodziło, żeby, żeby ten poziom tych rozgrywek podnieść. Gdy tutaj gramy w pierwszej lidze, tu w trzeciej, obydwie na szczeblu województwa, więc obydwie drużyny będą mieli naprawdę ciężko, ciężką przeprawę tutaj w tych meczach ligowych i na tym to polega, bo gra z najlepszymi to się rozwijasz.
Czego zatem spodziewać się po występach naszych trzynastolatków na obu frontach? Trener Miłkowski przekonuje, że chce przede wszystkim wygrywać. Jego zespół ma powalczyć o tytuł Mistrzów Śląska.
Bardzo dobry jest Raków Częstochowa, dobrze wygląda Górnik Zabrze, Podbeskidzie całkiem nieźle. No, no, liga Powiem szczerze, będą mecze bardzo wyrównane, więc to też jest fajne, że, że będzie trzeba się nabiegać, naharować i, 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 i te trzy punkty z boiska ściągać, a nie, że się przyjeżdżało, wygrywało wysoko. Tutaj naprawdę będzie ciężko o te, o te, o te punkty. Rywali raczej znamy, no bo grywamy gdzieś tam, się spotykamy na tych różnych turniejach w Polsce. No, cele, no wiadomo jakie cele, no. Ta drużyna zawsze gra o najwyższe, także myślę, że gramy o tego mistrza, no a czy będziemy nim, to się okaże za trzy miesiące.
Również w lidze trzeciej drużyna stadionu nie zamierza tanio skóry sprzedawać. Na szczebel wojewódzki dostała się przecież dzięki wygraniu całych jesiennych rozgrywek pierwszej ligi okręgowej.
Chłopcy też mieli ogromny sukces, wygrali ligę tą podokręgową, zakwalifikowali się, zrobili awans, znaczy z pierwszego miejsca do Śląskiej Ligi, także no troszeczkę moim zdaniem ten poziom będzie wyższy, czym też z korzyścią będzie do naszych chłopaków, bo wiadomo, że jak się gra z lepszymi drużynami, to się lepiej rozwija piłkarsko, także tylko się cieszyć. A jaki będzie wynik, to zobaczymy. No, chcielibyśmy też ją wygrać, ale może być ciężko.
Nasze drużyny z rocznika dwa tysiące dwa ligową wiosnę zainaugurują w niedzielę. Trzecioligowcy o godzinie dziewiątej podejmą Orbitę Bukowno. Pierwsza liga dla podopiecznych trenera Miłkowskiego rozpocznie się o trzynastej w Bielsku Białej meczem z tamtejszym Podbeskidziem. Ogromnych apetytów sobie i swoim kibicom narobili również zawodnicy G T V Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące trzy. Jesienią wygrali swoje rozgrywki ligowe, wyprzedzając między innymi silny Rozwój Katowice czy Gwiazdę Ruda Śląska. Wiosnę po raz pierwszy w swojej piłkarskiej przygodzie rozpoczną na szczeblu wojewódzkim.
Na osiem drużyn, z czego znam tak naprawdę tylko cztery zespoły, bo to jest G K S, Rozwój, Ruch i Gwiazda Ruda Śląska, z którymi miałem okazję już kiedyś grać. Rywale na podobnym poziomie. Pozostałe cztery drużyny, w tym Warta Zawiercie, bardzo ciekawy poziom. Yy, drużyna, która z nami grała na turnieju, raz z nimi wygraliśmy, raz zremisowaliśmy, ale poziom, jeżeli chodzi o drużyny z Dąbrowy Górniczej, które też są w naszej grupie, słyną ponoć z zajęć wynikających z techniki Coervera, także na pewno będą mieli zawodników potencjalnie o tym samym poziomie, a może nawet troszkę lepszych.
Chorzowianie doskonale spisywali się w meczach sparingowych rozgrywanych w trakcie przygotowań do ligowych rozgrywek. Podopieczni trenera Michała Pawlika regularnie pokazywali się z dobrej strony, zasłużenie zwyciężając z wyżej dotychczas notowanymi przeciwnikami w swojej kategorii wiekowej.
Trzeba się cieszyć, to na pewno dziewięć spotkań, siedem zwycięstw, jeden remis, jedna przegrana. Nie ukrywam, że jestem zadowolony, ale jak życie pokazuje, czasami jest tak, że możesz dobrze grać w sparingach, dochodzi do meczów ligowych i nagle okazuje się, że my te mecze możemy przegrywać. Mam nadzieję, że drużyna powtórzy sukces z poprzedniego sezonu, zagra dobrze, wygra wszystkie mecze i dzięki czemu zdobędziemy to mistrzostwo, bo oczywiście wszyscy na to liczą, ale tak jak mówię, no jesteśmy dobrze przygotowani. To, czy nam się uda wygrać, to czy zagramy dobrze, Po tych sparingach teoretycznie tak powinno być, no ale czas pokaże.
Dwunastolatkowie z G T V Stadionu meczami w okresie przygotowawczym sami zawiesili sobie poprzeczkę dość wysoko. Trener Pawlik przyznaje, że jego podopieczni w kilku spotkaniach pokazali poziom, na którym chcieliby prezentować się już w trakcie zmagań o punkty.
Dwa takie sparingi na pewno, to jest drużyna U K S-u Ruch Chorzów dwa tysiące trzy, z którą oczywiście, jak pamiętamy, przegraliśmy dosyć wysoko, bo zero dziewięć w dwa tysiące czternastym roku. Następnie udało nam się z tą drugą grupą zremisować i wygrać trzy dwa. E, to znaczy, że jakiś postęp zrobiliśmy. No i mecz na pewno z G K S-em Katowice, z którym zawsze remisowaliśmy, czy jeden jeden, czy zero zero i jak się okazało po dobrym meczu, dwa tygodnie temu wygraliśmy dwa jeden i mogę być na pewno zadowolony, bo drużyna gra coraz lepiej taktycznie, mimo to, że to są młodzi chłopcy. Z punktu taktycznego oczywiście wiadomo, wdrażamy to w naszych klasach sportowych, ale ci chłopcy, jeżeli rozumieją, gdzie trzeba przesunąć za piłką, jak zagrać piłkę prostopadłą, kogo kryć, do kogo wyjść, no to też to funkcjonuje. Szczerze, wśród takich młodzieżowych grup, szczególnie na naszym poziomie, gra tych drużyn kilka, dlatego to też może jest droga do sukcesu, jeżeli chodzi o mistrzostwo ligowe.
Chorzowianie mają na wiosnę konkretny cel. Chcą awansować do drugiej ligi, a może nawet okazać się najlepszymi w całej ośmiozespołowej stawce.
No awans na pewno, zdecydowanie na tym mi zależy. Chciałbym, żeby ci chłopcy też już poczuli to mistrzostwo i żeby mogli jeszcze raz zaistnieć w tej lidze. Jestem dobrze nastawiony do tego grania, ale tak jak mówię, w szatni studzę troszeczkę głowy moich zawodników, bo nie możemy mówić zbyt wcześnie, że wygrywając sparingi już mamy mistrza.
Pierwszy mecz w trzeciej lidze wojewódzkiej młodzików z rocznika dwa tysiące trzy piłkarze trenera Michała Pawlika rozegrają w niedzielę o godzinie piętnastej. Na własnym boisku podejmą rówieśników z M U K P Dąbrowa Górnicza.
Sparing ostatni, który zagraliśmy teraz z rocznikiem starszym Ruchu Chorzów, wygraliśmy trzy jeden. Głównie w tym meczu chodziło o to, żebyśmy się przygotowali pod punktem taktycznym. Chcemy zagrać na naszej połowie, chcemy grać z kontry, bo mamy kilku ciekawych zawodników i tak chcemy zagrać w pierwszym spotkaniu, dzięki czemu będę pozwalał moim skrzydłowym, którzy są dobrymi zawodnikami, typem szybkościowca, mogli rozwinąć skrzydła, no i strzelali te bramki z dośrodkowań, bo jak pokazuje ostatnia liga, to na strzelonych prawie dwadzieścia bramek, jedenaście to dośrodkowania i stałe fragmenty gry, także no coś w tym jest i musimy to wykorzystać.